Dziś zapraszam Was na prezentację i testy może nie tyle nietypowego laptopa, co z nietypową rozdzielczością. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ostatnimi czasy laptopy bardzo mocno zyskują na popularności, a to dlatego, że mamy problem z dostępnością podzespołów komputerowych, a jeżeli są one już dostępne, to są bardzo drogie. Głównie chodzi o karty graficzne, ale ostatnimi czasy nawet jest problem z procesorami czy też z dyskami SSD. Dziś zapraszam Was na prezentację i testy laptopa na dużym wypasie Lenovo Legion 7 generacji szóstej. Połączenie procesora AMD z kartą graficzną NVIDIA, ale o tym za chwilkę, także pozwólcie, że teraz laptopa Wam zaprezentuję, omówię jego najważniejsze cechy, jak i powiem, jakie podzespoły się tutaj znalazły. Obudowa laptopa wykonana jest w całości z aluminium, co sprawia poczucie, iż mamy do czynienia z produktem premium. Dodatkowo na trzech krawędziach, przodzie i bokach znajduje się podświetlenie RGB. I jak to w przypadku serii Lenovo Legion bywa, na górnej pokrywie widnieje logo z diodą RGB. Matryca to matowy IPS o przekątnej 16 cali w standardzie 16:10, rozdzielczość 2560 na 1600, czas reakcji 3 milisekundy i odświeżanie 165 Hz. Jasność wynosi 500 nitów i według producenta mamy tutaj 100% pokrycia sRGB. Dzięki oprogramowaniu X-Rite Color Assistant możemy wybierać pomiędzy wbudowanymi trybami, w zależności od tego, czy na laptopie chcemy grać, czy może obrabiać materiał wideo, czy też zdjęcia. Ramki ekranu są dość wąskie, na górnej z nich znajdziemy kamerkę o rozdzielczości 720 pikseli z blokadą shootera. Klawiatura pełnowymiarowa, posiadająca podświetlenie RGB Corsair IQ, czyli dostępna jest aż 16,8 miliona kolorów. Skok klawiszy jest dość wysoki, jak dla mnie są one bardzo wygodne, ale jest to kwestia osobistych preferencji. Natomiast touchpad przesunięty jest w lewą stronę i nie posiada wydzielonych przycisków funkcyjnych. Po lewej stronie laptopa mamy otwory wentylacyjne, obok nich USB typu C 3.2 generacji drugiej, które pełni także funkcję DisplayPorta 1.4, a obok uniwersalny port na mikrofon i słuchawki. Po prawej zaś kolejne otwory wentylacyjne, USB typu C 3.2 generacji pierwszej, jak i przełącznik blokady kamerki. Na tyle po bokach ponownie otwory wentylacyjne, trzy porty USB typu A 3.2 generacji pierwszej, USB typu C 3.2 generacji drugiej, ten pełni nie tylko rolę DisplayPorta, ale również ładowania innych urządzeń. Dalej HDMI 2.1, wyjście karty sieciowej, jak i wejście zasilania. Na spodzie widzimy wysokie jak na laptopa gumowe nóżki, dzięki temu laptop ma dość wysoki prześwit. Dalej kratkę wentylacyjną, przez którą dwa wentylatory odśrodkowe zasysają powietrze. Jak i głośniki Harmana umieszczone w przedniej części na skrajnych bokach. Przejdźmy teraz do rzeczy istotnej, mianowicie podzespołów, jakie się tutaj znalazły. Procesor to ośmiordzeniowy 16-wątkowy Ryzen 5800H, karta graficzna RTX 3080, co ważne z najwyższym możliwym TGP 165 W, 16 GB pamięci RAM DDR4 pracującej z zegarem 3200 MHz i opóźnieniami CL22, jak i dysk SSD M2 Samsunga o pojemności 1 TB i kartę sieciową Killer Wi-Fi 6.
Aby to wszystko schłodzić, Lenovo zastosowało tutaj system chłodzenia Cold Front 3. Poza licznymi otworami wentylacyjnymi, o których już mówiłem, mamy także sporo innych, mniejszych, choćby na obudowie nad klawiaturą, jak i nawet pod samymi klawiszami. Te pozwalają ciepłemu powietrzu wydostać się na zewnątrz. I warto także dodać, że poza dwoma wentylatorami odśrodkowymi mamy tutaj również komorę parową. Na laptopie poza systemem operacyjnym Windows 11 zainstalowany mamy także soft, który umożliwia m.in. na zmianę pomiędzy dostępnymi profilami. Możemy podejrzeć taktowanie procesora, pamięci RAM, jak i zapełnienie dysku SSD, czy też uaktualnić cały system. Jak widzieliście, specyfikacja bardzo zacna. Żeby to wszystko zasilić, potrzeba też dość mocnego zasilacza. Lenovo w komplecie dorzuca 300W, natomiast jest on dość dużych rozmiarów. Teraz zapraszam Was już na wyniki testów. Te wykonałem w 7 grach w natywnej rozdzielczości, jaką wspiera ten laptop, czyli przypomnę 2560 na 1600. I jako już mam tutaj RTX-a 3080, to będą też testy w dwóch tytułach z włączonym ray tracingiem. Rzecz jasna sprawdziłem pobór mocy, temperatury procesora, karty graficznej, jak i kulturę pracy. I dodam jeszcze, że wszystkie gry przechwytywane były Shadowplay, także te FPS-y, które zobaczycie na ekranie, będą delikatnie niższe od tych faktycznych, jakie ja uzyskałem podczas testów. Zaczynamy standardowo od Cyberpunk 2077. Średnio na ustawieniach Ultra dało uzyskać się 47 ramek, co akurat w tym tytule można uznać za komfortową rozgrywkę. W Assassin's Valhalla z suwakami ustawień przesuniętymi na maksa uzyskałem równo 70 klatek średnio. Stosunkowo nowy tytuł Far Cry 6. Tutaj również bardzo dobrze laptop poradził sobie na ustawieniach Ultra, uzyskując wynik 74 ramki średnio. W Watch Dogs Legion także możemy wymaksować ustawienia i kończymy z wynikiem 61 klatek. Dość stary tytuł, a mianowicie Metro Exodus, 76 fps średnio na ustawieniach Ultra. Nie mogło zabraknąć CSGO, ustawienia wysokie, bez włączonego wygładzania, poskutkowały FPS-em na poziomie 361. Rzecz jasna wynik uśredniony. I na koniec nowość God of War. Na detalach Ultra bez problemu przekraczamy magiczną barierę 60 klatek, a nawet zbliżamy się do 70. Co do gier z ray tracingiem, to w Far Cry 6 na detalach Ultra i RT Ultra uzyskałem średnio 61 klatek. Dodam tylko, że tutaj nie mamy opcji DLSS. Natomiast w Watch Dogs Legion, aby na ustawieniach Ultra zarówno w grze, jak i RT dało się grać, musimy posiłkować się DLSS w trybie jakość. Skutkuje to średnim FPS-em na poziomie 48.
Jak widzieliście, mimo wysokiej, zwłaszcza jak na laptopa, rozdzielczości, bez problemu zagrać sobie można w nawet bardzo wymagające tytuły na najwyższych ustawieniach. A dodam jeszcze, że jak już mam tutaj kartę RTX, możecie sobie w wielu grach włączyć DLSS na tryb chociażby jakość i zyskać jeszcze kilkadziesiąt procent na wydajności, niewiele tracąc oczywiście na jakości obrazu. Też bez problemu można zagrać sobie z włączonym ray tracingiem, wszystko dzięki mocnej karcie graficznej. Przypomnę, najwyższy, najmocniejszy model RTX 3080, rzecz jasna laptopowego. Pewnie część z Was powie, po co tak szybka matryca w laptopie, który nie jest w stanie wygenerować tylu FPS-ów. Otóż po pierwsze, możecie sobie obniżyć detale na bardzo wysokie lub też wysokie i dzięki wyższej rozdzielczości niewiele tracicie na jakości obrazu. Możecie to, o czym mówiłem przed chwilą, włączyć DLSS. Rzecz jasna nie jest on dostępny we wszystkich grach, ale w wielu już tak. I kolejna w końcu sprawa, to nawet mając te 50-60 FPS-ów klatek na takiej matrycy, ta płynność będzie zdecydowanie lepsza niżeli na 60 Hz. Uwierzcie mi, takie są fakty. Jak o matrycy już mówimy, bardzo dobre odwzorowanie kolorów, bardzo dobre kąty widzenia, tutaj nie mam naprawdę do czego się doczepić i też nie zauważyłem zbyt dużego bleedingu, praktycznie on nie występuje. Co do temperatur, zaczniemy od procesora. Tutaj w grach bardziej wymagających temperatury potrafiły dobijać prawie do 100 stopni Celsjusza. W niektórych tytułach było to poniżej 90, także zdecydowanie bardzo ciepło. Karta graficzna okolice 80 stopni, także tutaj problemu nie ma, aczkolwiek było to okupione dość głośną pracą laptopa, który podczas gry generował okolice 60 dB. Niby dużo, ale z drugiej strony, biorąc pod uwagę bardzo wydajne podzespoły, no to ja osobiście widziałem laptopy z sporo niższą specyfikacją, które podobny poziom głośności generowały. Jeśli chodzi o pobór mocy, to laptop pod obciążeniem z gniazdka pobierał okolice 235 W. Bardzo duży plus za jakość wykonania. Przypomnę, że obudowa w całości wykonana jest z aluminium i biorąc tego laptopa w ręce mamy takie poczucie, że jest to produkt z wyższej półki. Plus też za dużą ilość portów USB, w sumie 6, 3 typu A, 3 typu C. Wprawdzie żaden z tych ostatnich nie jest w standardzie 3.2 generacji drugiej razy 2, ale dwa z nich pełnią również rolę DisplayPorta i jeden z nich może służyć do ładowania, powiedzmy, innych urządzeń. Mówiąc o systemie chłodzenia, wspominałem o tym, że otwory wentylacyjne znajdują się także pod klawiszami. I pewnie zastanawiacie się, jak wyglądają temperatury klawiatury podczas rozgrywki. Otóż organoleptycznie jest ona ciepła, najcieplejsza w okolicy strzałek, aczkolwiek nic Was parzyć nie będzie. Zresztą zerknijcie teraz na zdjęcie, jakie zrobiłem kamerą termowizyjną, jak te temperatury wyglądają, także nie ma się tutaj zbytnio o co martwić. Cena tego konkretnego modelu to 10 700 zł. Biorąc pod uwagę bardzo mocne podzespoły, czyli procesor Ryzen 5800H, do tego najmocniejszy RTX 3080, dysk SSD o pojemności 1 TB, szybka matryca z dobrym odwzorowaniem kolorów, bardzo dobra jakość wykonania, duża ilość portów, no to uważam, że nie jest ona przesadzona. Aczkolwiek no tutaj w tej cenie widziałbym zdecydowanie jeden chociażby port USB 3.2 generacji drugiej razy 2, kamerkę 1080p, a nie 720p. No i szkoda, że jednak w kilku tytułach widzieliśmy temperatury na procesorze bliskie 100 stopni Celsjusza.
Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle, także ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Linka do laptopa macie w opisie tego filmu. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Jak Wam się podobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.